Witam w nowym odsłonie portalu karp max kropka p l, który ruszył jednocześnie z odnowionym Karpmaxem. Tutaj właśnie jego okładka. Dość długo pracowaliśmy nad tymi projektami, no ale, ale już są. Karp Max nadmuchaliśmy do stu czterdziestu stron, ale jeżeli ktoś zajrzy do środka, to mimo zmienionej szaty graficznej znajdzie wszystko na swoim miejscu, tak jak to do tej pory było, chociaż, chociaż to inaczej wygląda. Sporo miejsca poświęciliśmy łowiskom zagranicznym, ale coraz więcej Polaków, coraz więcej karpiarzy wyjeżdża za granicą, bo to wcale nie jest takie drogie i wcale nie jest daleko. Tutaj znajdą się teksty naszych współpracowników o łowieniu we Francji, o łowieniu we Włoszech i na Węgrzech. Także sporo miejsca to już od pierwszego tegorocznego numeru poświęciliśmy na łowienie karpi na feedera. Feeder Max to stała rubryka, która już zagości w Karpmaxie na dłużej, myślę, bo to sposób łowienia, który staje się coraz bardziej popularny. A oprócz tego oczywiście wszystkie pozycje, które zazwyczaj bywają, a więc parada łowców, także doniesienia ze świata, opisy technik połowu teraz na przełomie zimy i wiosny. A także jeszcze dodatkowa rzecz dla prenumeratorów oraz dla sklepów wędkarskich, które oferują Karpmaxa. Film w odcieniach jesieni nakręcony nad jeziorem Miłoszewskim, przepiękną wodą, właśnie w takich niesamowitych jesiennych barwach jesieni dwa tysiące piętnastego roku. Zachęcam do czytania, do obejrzenia, bo oprócz tego wszystkiego jeszcze fantastyczne konkursy, kosmiczne konkursy, to w cudzysłowie, ale, ale coś w tym jest. Karp Max, drugi numer dwa tysiące szesnasty z absolutnie odnowioną szatą graficzną.